Witajcie świąteczne pierożki, tutaj James ze strony samiec alfa kropka p l. Jak tam po Sylwestrze? Rączki po strzelaniu petard całe? Jak tak, to szkoda. Żartuję, nie denerwuj się tak. Nowy rok to symbol wielu zmian. Nowe postanowienia, nowy start. Porzucam złe nawyki i zastępuję je nowymi. Zapisujemy się na siłownię, rzucamy słodycze, papierosy, alkohol. Postanawiamy, że założymy w końcu własną firmę. Pierwszy miesiąc jesteśmy pełni entuzjazmu, mamy wizję, ale ta ekscytacja zaczyna z czasem się rozmywać. Zamiast treningów trzy razy w tygodniu robimy trening trzy razy w miesiącu, by w końcu rzucić w kąt multisporta, którego opłacamy od dwóch lat i po ciężkich sześciu godzinach w pracy rozsiąść się na kanapie i odpalić Netflixa, no bo jak znaleźć siły jeszcze na trening? Uuu, bu, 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 ale mi jest ciężko. Znany scenariusz? Zaczynamy z kopyta, by po miesiącu dwóch wrócić do starego ja. Dlaczego tak jest? Dlaczego tak ciężko jest nam się zmienić? W tym odcinku nie będę mówił o relacjach ani o kobietach. Skupię się na tym, dlaczego z biologicznego punktu widzenia tak często odpuszczamy realizację naszych celów. Opowiem o ogromnej roli, jaką pełni dopamina w naszym życiu i dlaczego w dzisiejszych czasach nasz układ dopaminowy jest mocno rozregulowany. Do tego stopnia, że siedemdziesiąt procent osób oglądających właśnie ten film wyłączy go po trzech minutach, <laughs> bo będzie w nim za mało dynamicznych bodźców, wybuchów i ekscytacji, które są teraz wymagane, żeby utrzymać naszą coraz niższą zdolność do skupienia uwagi. Podzielę się również moim sprawdzonym podejściem do pracy w momentach, gdy dopada mnie słomiany zapał oraz opowiem, skąd czerpię motywację, żeby konsekwentnie realizować wyznaczone cele, nawet wtedy, gdy zupełnie mi się nie chce.
Zanim przejdziesz do dalszej części filmu, odwiedź stronę w w w kropka samiec alfa kropka p l, żeby zyskać więcej informacji na temat uwodzenia kobiet i męskiej atrakcyjności, setki darmowych filmów, jak i moich poradników, kursów online, czy zapisując się na szkolenie stacjonarne.
Zacznijmy od podstaw. Dlaczego nasz mózg robi nam psikusa, gdy chcemy zmienić nawyk lub pozbyć się jakiegoś niechcianego? Musicie wiedzieć, że od pierwszych dni naszego życia aż do ostatnich mózg działa w trybie przetrwania. Jego głównym celem nie jest to, żebyś osiągał sukcesy, rozwijał się czy realizował marzenia. On chce przede wszystkim, żebyś przeżył dzisiejszy dzień i dożył do następnego. Możesz myśleć, że masz pełną kontrolę nad sobą, bo posiadasz wolną wolę i sam podejmujesz świadome decyzje, ale to tylko częściowa prawda. Twoje świadome decyzje biorą się z płata czołowego, tutaj. I właśnie tutaj tworzą się nasze myśli, logika, planowanie i analiza. Ale oprócz płata czołowego mamy jeszcze gadzi mózg, czyli starszą ewolucyjnie część która naszego mózgu, która odpowiada za odczuwanie emocji, reakcję na zagrożenie, hamowanie lub uruchamianie zachowań instynktownych. Mówię to w dużym uproszczeniu, ale istotne jest, że to gadzi mózg działa poza twoją świadomą kontrolą. On funkcjonuje na poziomie instynktów i emocji, a jego głównym celem jest zapewnienie ci przetrwania.
Dla gadziego mózgu status quo jest bezpieczne. Jeśli masz co jeść, czujesz się względnie bezpiecznie i jakoś funkcjonujesz w swoim środowisku, to dla niego nie ma powodu, żeby coś zmieniać. Każda zmiana, nawet taka, którą logicznie oceniasz jako pozytywną, jest dla gadziego mózgu potencjalnym zagrożeniem. Między innymi dlatego ciężko ci podejmować ważne decyzje. Odkładasz nowe wyzwania. Czujesz opór przed robieniem rzeczy, które mogą poprawić twoje życie. Nawet gdy racjonalnie wiesz, że zagrożenia nie ma, ta starsza część mózgu nie rozumie tego i działa automatycznie. Dajmy sobie przykład. Chcesz podejść do dziewczyny i powiedzieć jej cześć. Przepraszam. Hej.
Hej.
Ale czujesz blokadę, jakby groziło ci realne niebezpieczeństwo, zalewa cię fala stresu, masz pustkę w głowie. To jest biologia, a nie brak pewności siebie czy twoja wina. No przynajmniej nie do końca. Twój gadzi mózg nie ocenia, czy coś jest dobre, czy złe. On ocenia, czy to jest znane, czy nie. A wszystko, co nieznane, jest potencjalnym zagrożeniem. Więc logicznie możesz wiedzieć, że nowy nawyk, na przykład chodzenie na siłownię, przyniesie ci więcej korzyści niż strat, ale twoja podświadomość woli trzymać się starych schematów, bo są one sprawdzone i bezpieczne. Dlatego między innymi właśnie odkładasz decyzje na później, prokrastynujesz yy, czy rezygnujesz przy pierwszym jakimś kryzysie, który się pojawi. I nie chodzi tu o brak motywacji, tylko o to, że twój mózg chroni cię przed zmianą, traktując nowe jako zagrożenie. Twój mózg nie lubi zmian, dlatego naturalnie odczuwasz silny opór przy próbach ich wprowadzania. To między innymi dlatego często wolimy tkwić nawet w toksycznym środowisku, które nas ściąga w dół, o ile daje nam jakieś poczucie bezpieczeństwa i przewidywalności. Znasz już podstawy, jak funkcjonuje nasz gadzi mózg. Przejdźmy teraz do kluczowego tematu tego filmu, czyli roli dopaminy w naszym życiu. Dopamina to neuroprzekaźnik w ośrodkowym układzie nerwowym, który wpływa na nasze samopoczucie, energię, motywację oraz chęć do działania. Odpowiada również za uczucie szczęścia. To właśnie jej działanie stoi za na przykład motylami w brzuchu, które możemy widzieć, widzieć na widok jakiejś dziewczyny, którego ja nigdy <laughs> nie doświadczyłem, nie wiem co to znaczy. Nie mam dopaminy w sobie. Ale najważniejszą jej funkcją jest napędzanie naszego układu nagrody. Dopamina przewiduje, które działania przyniosą nam korzyści, a następnie motywuje nas do ich podjęcia. Jej poziom wzrasta, gdy myślimy o celu, realizujemy, realizujemy go, osiągamy zamierzony rezultat, czyli dochodzimy do mety naszego celu. Dopamina sprawia, że już sama decyzja o działaniu może dać nam chwilowy zastrzyk satysfakcji. Przykładem może być na przykład zakup mojego kursu. Wiele osób odczuwa natychmiastowe zadowolenie z podjęcia decyzji zakupu, bo ich mózg uznaje to za krok w kierunku rozwoju.
Ale problem w tym, że statystyki w moim panelu administratora pokazują, że ponad dziesięć procent moich klientów nigdy nie otworzyło zakupionego kursu, a ponad połowa nie obejrzała go nawet w całości. I mnie to początkowo zaskoczyło, ale zrozumiałem, że stoi właśnie za tym mechanizm działania dopaminy. Więc jak działa nasza dopamina? Dopamina wystrzeliwuje w górę, gdy podejmujemy działanie, które odbieramy jako nagrodę. Na przykład kupujemy kurs lub osiągamy jakiś mały sukces. Problem w tym, że tak samo szybko jak coś wzrasta, spada tak samo szybko do poziomu bazowego, a nawet poniżej tego poziomu. Co to znaczy? Każdy z nas ma swój bazowy poziom dopaminy, który odpowiada za ogólny, ogólny poziom zadowolenia z życia. Jeśli operujemy dopaminą w zdrowy sposób, utrzymuje się on na stabilnym poziomie, zapewniając nam trwały dobrostan. Ale ciągłe, na przykład dopaminowe skoki mogą rozregulować nasz układ nagrody i obniżyć ten bazowy poziom. I w efekcie zaczynamy czuć się coraz bardziej nieszczęśliwi na co dzień. I co właśnie mogą na przykład powodować takie skoki dopaminowe? Mogą to być między innymi picie alkoholu, palenie papierosów, zażywanie narkotyków czy jakichś innych używek, oglądanie krótkich filmików w social media, to jest bardzo teraz popularne, przesuwanie profili na Tinderze i maczowanie się z coraz to nowymi osobami, czy przelotne znajomości, w ogóle jakiekolwiek uzależnienia. Wymieniać mogę naprawdę jeszcze długo. I te działania dają chwilową przyjemność, ale szybko zostawiają nas z uczuciem pustki. I tutaj pojawia się mechanizm uzależnienia. Aby znowu, znów poczuć się dobrze, sięgamy po kolejne szybkie źródło dopaminy. I ten natychmiastowy dostęp do dopaminy sprawia, że łatwo jest sięgnąć po te nawyki, a ciężej jest się trzymać celów z odroczonym terminem nagrody. A nawet jeśli robimy coś, co da nam wymierne korzyści w przyszłości, te uczucie szczęścia również szybko się rozpływa. No i dlaczego? Ponieważ przyzwyczajamy się do tego bodźca i przestaje nam wyrzucać tyle dopaminy, byśmy byli zmotywowani. Przełóżmy ten schemat, który mógł być trochę skomplikowany, skomplikowany powiedzmy na treningi na siłowni. Załóżmy, że jesteś grubym wieprzem, bo nie radzisz sobie ze swoim życiem i zajadasz problemy chipsami. Każdy się od ciebie odwraca, czujesz się jeszcze gorzej jak gówno, ale w końcu dochodzisz do wniosku, że jedyną odpowiedzialną osobą za yy, swoje samopoczucie i szczęście jesteś ty sam. I nikt ci w tym nie pomoże. Postanawiasz więc ruszyć swoje wielkie dupsko i zapisujesz się stereotypowo na siłownię. I na początku jest super. Pierwsze dni czy tygodnie trenujesz ciężko, bo siłownia daje ci przyjemność i satysfakcję. Już sama myśl o pójściu na trening wyrzuca ci dopaminę, więc jesteś zmotywowany, żeby trenować. Ale co się dzieje później? Po miesiącu, dwóch albo trzech dopada cię słomiany zapał.
Twoje ciało zaczyna już się zmieniać powoli, chodzisz ciągle do tego samego miejsca i robisz podobne ćwiczenia. Przestajesz widzieć spektakularne postępy, które napędzały cię na przykład na początku. Siłownia ci spowszedniała i nie daje ci już takich wyrzutów dopaminy, żebyś czuł naturalną motywację do chodzenia na treningi. Tak więc zaczynasz chodzić na nie coraz rzadziej, bo po prostu ci się już nie chce. Trening przestał sprawiać ci frajdę. Więc przerywasz swoje noworoczne postanowienie i wracasz do starego ja. Brzmi znajomo? Jeżeli nie z siłownią, to z czymś innym, co sobie wybrałeś? Tak wygląda proces, gdy uzależniamy wykonanie jakiegoś zadania od naszej motywacji. Żeby przełamać prokrastynację, zacznę jeszcze raz, jak działa nasz układ nagrody i co należy później zrobić. Czyli zacznijmy jeszcze raz. Zaczynasz coś nowego, na początku masz dużo dopaminy i ekscytacji, ale z czasem twój mózg przyzwyczaja się do bodźca, więc sama wizja działania przestaje dostarczać ci nagrodę, więc motywacja ci spada. Co wtedy należy zrobić, gdy łapie ci słomiany zapał? Po prostu przestań czekać na motywację. Zamknij swoją japę i rusz swoje dupsko. Serio. Nie musisz czuć ekscytacji ani naturalnej motywacji, żeby działać. Nie daj się oszukać tym pierdoleniom coachów motywacyjnych, którzy mówią, że masz robić w życiu tylko to, co kochasz. To są odklejeńcy i nieudacznicy, którzy nie wiedzą, czym jest prawdziwe życie i sami mają z nim problemy. Trzeba zrozumieć, że w życiu nie chodzi tylko o to, żebyś ciągle czuł się wspaniale. Nie szukaj we wszystkim hedonistycznej przyjemności. Żyjemy w świecie, w którym uciekamy od emocji, ale to prowadzi tylko do nieszczęść i do tworzenia się prokrastynacji. Uważasz, że ja po, po siedemnastu latach chodzenia na siłownię odczuwam frajdę z treningu? <laughs> Przestałem ją czuć już po dwóch latach. W ogóle wizja pakowania plecaka i pójścia na siłownię jest dla mnie tak bolesna, że wolałbym być zgwałcony przez stado orangutanów. Ale mimo to idę. Wiesz dlaczego? Bo wiem, że muszę to zrobić, żeby utrzymać formę i zdrowie. Więc ja nie muszę czuć frajdy, żeby coś zrobić. Ja przestałem ją po prostu poszukiwać. Po prostu są rzeczy w życiu, które należy wykonać bez ekscytacji, bez chęci, bez motyli w brzuchu. Uważasz, że odczuwałem kiedykolwiek przyjemność przed zaczepieniem obcej dziewczyny na ulicy? Nigdy. Zawsze czułem delikatne napięcie w środku, gdzieś tutaj w klatce piersiowej. Ale jak chciałem poznać kobietę, to zamykałem mordę i po prostu szedłem robić, zrobić swoje. Ale żeby nie było zbyt pesymistycznie, to teraz kluczowa myśl. Motywacja wraca po wykonaniu zadania, a nie przed. Dopamina się wytwarza, gdy wykonaliśmy zadanie, na którym nam zależało. I to jest mechanizm biologiczny naszej dopaminy, który powinieneś zapamiętać do końca życia. Ja sam zawsze czułem satysfakcję, że jednak spróbowałem poznać dziewczynę. Nawet jak dostawałem zlewę, to było o wiele bardziej satysfakcjonujące niż zastanawianie się później w domu, a co by było jeśli. I nawet jak dostaniesz trzydzieści zlewek od kobiet, a ta trzydziesta pierwsza okaże ci zainteresowanie i zechce poznać cię bliżej, poczujesz radość. I te trzydzieści wcześniejszych zlew przestanie mieć znaczenie.
Będziesz czuł frajdę, że poznałeś kobietę, która jest tobą zainteresowana i chce się z tobą spotkać. I to było tego warte. Tak właśnie działa nasza dopamina. Żeby zobrazować sobie mechanizm działania układu nagrody, weźmy najprostszy przykład, czyli zimnych prysznicy. Już sama perspektywa jest kurewsko nieprzyjemna. Nie chcesz czuć lodowatej wody, bo to szok dla organizmu. Ale gdy przełamiesz się, wejdziesz pod prysznic i wytrzymasz tę minutę, zaczyna dziać się coś naprawdę niesamowitego. Po dwóch, trzech minutach takiego prysznica wychodzisz i czujesz ogromną satysfakcję. Dopamina dosłownie zalewa twój mózg, a to uczucie zostaje z tobą nawet na kilka godzin. I to jest ciekawe, że zimny prysznic jest jedną z nielicznych yy, zachowań rzeczy, które utrzymują wysoki poziom dopaminy przez długi czas, w przeciwieństwie do prawie wszystkich innych rzeczy w naszym życiu. To pokazuje prostą prawdę. Ekscytacja z podjęcia nowego celu mija szybko, ale satysfakcja pojawia się, gdy mimo braku motywacji zaczynasz robić to, co trzeba. Co musisz więc zapamiętać? Po pierwsze, nie szukaj motywacji. Naucz się działać bez niej. Po drugie, nie kieruj się tylko przyjemnością. Rób to, co konieczne, mimo braku chęci. Zrozum, jak działa dopamina i twój układ nagrody, o którym przed chwilą powiedziałem. No i trzecie, teraz będzie ostatnie. Skupiaj się na krótkoterminowych celach. Większość ludzi popełnia błąd, planując swoje życie w długiej perspektywie. Wyznaczają sobie ogromne cele, które z założenia mają zająć kilka lat. Problem w tym, że wizja tak odległego horyzontu czasowego może przytłoczyć i prowadzi do, prowadzić do prokrastynacji. Weźmy przykład kogoś, kto chce schudnąć trzydzieści kilo. Myśl o tym, że proces będzie trwał rok albo dłużej, działa demotywująco, bo wydaje się nierealny. Taki cel jest zbyt odległy, żeby codziennie dostarczył zastrzyku motywacji. Więc rozwiązanie jest takie. Podziel długi proces na małe, łatwe do ogarnięcia kawałki. Nie myśl o zrzuceniu trzydziestu kilo. Skup się na tym, żeby dzisiaj pójść na trening i dzisiaj zjeść zdrowy posiłek. I to jest tyle. Twój mózg potrzebuje częstych, mniejszych sukcesów, żeby wyrzucać dopaminę i podtrzymywać motywację. Realizacja dużego celu wymaga setek małych kroków, a każdy z nich musi być wystarczająco osiągalny, by dało się go zrealizować tu i teraz. Weźmy jeszcze prostszy przykład, na przykład alkoholików. Ludzie uzależnieni od alkoholu nie radzą sobie z wizją, że nigdy więcej nie będą mogli się napić. To ich paraliżuje. Więc zamiast tego lepiej jest im się skupić na krótkim celu, czyli nie napiję się dzisiaj. Tylko dzisiaj. Nic więcej. Jutro jest kolejny dzień, jutro będę myślał o jutrze, ale dzisiaj nie piję i to jest mój cel. To samo podejście możesz zastosować w każdej dziedzinie życia.
Tak więc nie myśl o schudnięciu trzydziestu kilo, skup się na dzisiejszym treningu. Nie planuj, że napiszesz całą książkę, postaw sobie cel, żeby dzisiaj napisać jedną stronę. To się u mnie sprawdzało. Nie myśl o milionach na koncie, skoncentruj się na tym, żeby dzisiaj wysłać jedno C V, zrobić jeden telefon do klienta, albo żeby z pensji pięciu tysięcy miesięcznie wskoczyć na siedem tysięcy, a nie na pół miliona. Nie porywaj się z motyką na słońce, bo szybko się sparzysz i wylądujesz w punkcie wyjścia, a nawet będzie gorzej niż na starcie. Kiedy ustawisz sobie realistyczne dzienne cele, zaczniesz je regularnie realizować. Oto to da ci dopaminę i satysfakcję. A po tygodniach i miesiącach tych właśnie małych kroków zobaczysz, że zmiany zaszły niemal zau- niezauważalnie. Tak więc podsumowując, zamknij swoją mordę, gdy nie czujesz chęci na robienie czegoś, co sobie ustaliłeś. Po prostu to zrób. Nie musisz być delikatnym płatkiem śniegu, który potrzebuje ogromu przyjemności, żeby wyjść ze strefy komfortu. W ogóle sama idea wychodzenia z tej strefy zakłada, że będzie ci kurwa nieprzyjemnie. I chuj, tak ma być. Takie jest życie. Nie przeska- nie przeskoczysz tego, nie ma tej drogi na skróty. Na szczęście ta przyjemność przyjdzie, ale gdy ubrudzisz się wcześniej w nieprzyjemności. Tak właśnie działa nasza dopamina. No i nie stawiaj długoterminowych celów niepopartych małymi krokami. Małe kroki nie paraliżują, duże kroki prowadzą do prokrastynacji. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę oraz swoją subskrypcję. Jeżeli masz swoje spostrzeżenia, napisz o tym w swoim komentarzu. Napisz, jakie Ty masz metody na mobilizowanie się i do robienia, realizowania swoich nowych postanowień czy ryzykowaniu w życiu, żeby było Ci jak najlepiej. Dzięki i do następnego. Bez umówek James Pion. Puh.